Teksty biblijne dobrane w liturgii na dzisiejszą uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, to fragmenty zaczerpnięte z Księgi Daniela, z Apokalipsy Świętego Jana oraz z Ewangelii Janowej. We wszystkich będzie oczywiście mowa o królowaniu pełnym mocy i chwały, Bożym królowaniu realizowanym przez niezwykłego Syna Człowieczego, ale będzie też we wszystkich tych tekstach w jakimś sensie podkreślona słabość, podkreślone ograniczenia, podkreślona właśnie ta ludzka natura Jezusa Chrystusa, a więc też człowieka, który podlega słabości. W Ewangelii przed Piłatem, prokuratorem rzymskim, staje niezwykły więzień i zapytany, czy jest królem, wcale Pan Jezus nie zachowuje się standardowo. Zwykle więzień powinien wyrazić wielką pokorę, uniżoność, a on nagle sam zaczyna egzaminować właśnie Piłata. A więc choć jest to Jezus z Nazaretu, człowiek i to pochodzący z miejscowości tak mało znaczącej, że w księgach Pierwszego Przymierza, w Starym Testamencie w ogóle jest przecież Nazaret niewspomniane. Otóż ten Jezus z Nazaretu, tak określony w ogrodzie, gdy był pojmany, nagle mówi do Piłata, czy ty mówisz to od siebie, czy inni tobie o mnie powiedzieli? Nie? On stawia prokuratora w pozycji osoby przesłuchiwanej. A później w ramach tego dialogu objawia Jezus z Nazaretu naturę swojego królestwa. Ono nie jest z tego świata. Ono rządzi się innymi zasadami niż te wszystkie monarchie obecne na naszej ziemi. Wiemy, że Jezus jest przepytywany już w bliskości swej męki, a więc ten prawdziwy król, którego słudzy biliby się o niego, za chwilę będzie ukoronowany cierniową koroną. Za chwilę też zostanie poddany kolejnym torturom, wreszcie umrze na krzyżu, ale potem zmartwychwstanie. Słabość przeplata się z mocą. W księdze Daniela mowa jest o kimś podobnym do Syna Człowieczego, kto widziany jest na obłokach. Jakby Syn Człowieczy, czyli człowiek, czyli też ktoś słaby, podlegający ograniczeniom, a jednak pełen Bożej chwały i przedwieczny udziela mu władzę, moc, panowanie. I to będzie królowanie bez końca.
Słabość i potęga. I wreszcie Apokalipsa świętego Jana, która będzie też łączyła obydwa aspekty. Z jednej strony analizowany dzisiaj przez nas urywek mówi o męce Jezusa, mówi o tym, że jest pierworodnym z umarłych, a więc umarł, ale zmartwychwstał oczywiście, bo pierwszy się urodził spośród umarłych do nowego życia, ale przelał krew, która oczyszcza ludzi z grzechu. No i wreszcie widziany jest jako ten przebity, nie? Ten, którego przebodli. Są znamiona męki pańskiej obecne w tej wizji apokaliptycznej, ale jednocześnie moc i chwała, bo na obłokach przybywa ten właśnie przebity za grzechy. Tutaj Apokalipsa nawiązuje i do Księgi Daniela, i do narracji z męki pańskiej, z Ewangelii Jana i z wszystkich oczywiście też czterech Ewangelii. Jeśli chodzi o postać z Księgi Daniela, to choćby Rashi interpretował owego jakby Syna Człowieczego jako zapowiedź Mesjasza. Jakby Syn Człowieczy, a więc ktoś z ludzi, ale jednak ktoś jakby więcej może niż człowiek, właśnie obdarzony tą Bożą chwałą. A Apokalipsa, gdy mówi o krwi pańskiej, krwi Jezusa, pokazuje jej moc zbawczą i fakt, iż dotyczyć ona będzie każdego człowieka. Tu chciałbym pochylić się nad 7. wersetem pierwszego rozdziału Apokalipsy Janowej i zinterpretować spójnik grecki kai, może trochę niestandardowo, bo tam widzimy, że ujrzy go, a więc tego chwalebnego króla na obłokach, wszelkie oko i ci, którzy go przebodli. Mogłoby to sugerować, że ludzie będą się przyglądać tej scenie, temu chwalebnemu powrotowi Chrystusa, Króla na ziemię, ale również ci, którzy bezpośrednio doprowadzili go do śmierci. I mogłaby taka interpretacja rodzić nawet postawy złowrogie wobec tych, którzy bezpośrednio wydali wyrok skazujący Jezusa, czy też fizycznie odebrali mu życie. A więc patrzylibyśmy na władze religijne żydowskie sprzed 2000 lat oraz Rzymian, którzy jako żołnierze zajęli się tym skazańcem i wykonali egzekucję. Otóż owo i warto zinterpretować jako tak zwane kai epexegeticum. I wówczas przetłumaczylibyśmy ten werset następująco. Wówczas ujrzy go wszelkie oko, czyli ci, którzy go przebodli. Dlatego, że śmierci Jezusa winni są wszyscy ludzie. Każdy grzesznik, każdy człowiek, który popełnia takie czy inne zło moralne w swym życiu.
Jezus jednak, gdy będzie wracał, to pobudzi oczywiście wszystkich ludzi do pewnego rachunku sumienia, do pewnej trwogi, bo to będzie powrót pełen chwały. Ale On przybędzie przede wszystkim, by dopełnić dzieła zbawienia, by owoce męki pańskiej, Jego przelana krew, dała wszystkim zbawienie. Dlatego jest On królem wszechświata, ale nie tym, by ciemiężyć, jak inni ziemscy królowie, ale właśnie będąc królestwem innej natury, będzie to zaproszenie swoich wybranych, swoich uczniów, tych, którzy szanowali Jezusa i Jego naukę w życiu. To będzie zaproszenie do uczty w tym królestwie, do szczęśliwości wiecznej.